W ciągu geometrycznym mamy pierwszy wyraz oraz iloraz tego ciągu. Jaka jest suma 10 początkowych wyrazów ciągu geometrycznego? Wypiszmy sobie te dane. Pierwszy wyraz, iloraz i jeszcze możemy zapisać n równa się 10, czyli mamy 10 wyrazów tego ciągu. Wypisujemy wzór na sumę początkowych wyrazów ciągu geometrycznego i będziemy tutaj podstawiać za n, za a1 oraz za q. Sn, czyli S10, to jest suma właśnie 10 początkowych wyrazów tego ciągu, równa się a1, czyli razy 5, to jest pierwszy wyraz ciągu, i razy w liczniku będziemy mieli 1 minus q, czyli 1 minus minus 2, bo taki jest iloraz, i to do potęgi n, czyli do potęgi dziesiątej. W mianowniku mamy 1 minus q, czyli 1 minus minus 2. Po uproszczeniu mamy w liczniku 1 minus i teraz minus 2 do potęgi dziesiątej da nam 1024. Natomiast w mianowniku wyjdzie nam 1 plus 2. Po uproszczeniu mamy 5 razy i w liczniku minus 1023 i w mianowniku trójeczka. Skracamy ten ułamek i mamy minus 341. Po wymnożeniu tych dwóch liczb będziemy mieli minus 1705. Taka też będzie suma 10 początkowych wyrazów tego ciągu.